Biskupiecki Dom Kultury, znany obecnie jako Centrum Kultury, Turystyki i Sportu, jest aktualnie miejscem skupiającym wszelkie przedsięwzięcia organizowane w gminie Biskupiec. Spektakle teatralne, zajęcia dla dzieci i wydarzenia sportowe to zaledwie ułamek tego, czym każdego dnia zajmuje się C K T I S. Jednak za każdym działaniem centrum stoją przede wszystkim ludzie. I tak było od samego początku. Powiatowy Dom Kultury w Biskupcu otwarto w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku.
W ten sposób powstał ośrodek stanowiący oparcie dla życia społeczno-kulturalnego powiatu. Obok wiejskich i przyzakładowych zespołów artystycznych działały też zespoły P D K. Osiągnęły one dobre wyniki. Pod bardzo troskliwą i fachową opieką kierownika P D K Antoniego Hansa osiągnęły one wysoki poziom artystyczny.
Początkowe starania przyniosły wymierny efekt, bo lata siedemdziesiąte i osiemdziesiąte dla biskupieckiej kultury były okresem rozkwitu. To właśnie wtedy serca publiczności w całej Polsce zdobywał kabaret Żądło.
Jeżeli się było gdzieś poza Biskupcem, poza województwem, to jak się powiedziało słowo Biskupiec, aha, to u was kabaret Żądło jest.
Sale były pełne, bardzo przyjemnie się kończyło koncert. No tamte czasy to były też czasy cenzury, więc też musieliśmy ważyć te słowa w tekstach, które mieliśmy wypowiedzieć jednak na scenie.
To oni mieli kłopoty z cenzurą, bo, bo nie zawsze ich teksty były do, dopuszczone do publiczności.
Dzięki rozwojowi środowiska kabaretowego i teatralnego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku rozpoczęła się piękna i pielęgnowana po dziś dzień historia Lauru Złotej Rybki. Biskupiecki Dom Kultury możliwości rozwijania talentu stworzył również malarzom i rzeźbiarzom.
Tutaj czy teatry szkolne, czy teatry, które pracują w domach kultury, przyjeżdżały z całego województwa.
W pewnym momencie to duma szkoły to mieć zespół teatralny i koniecznie tu na scenie wystąpić.
Biskupiec był znany jako prekursor i potem organizator różnych przedsięwzięć związanych z opieką nad artystami, tak zwanymi amatorami, malarzami, rzeźbiarzami. Organizował plenery.
To samo z twórcami ludowymi rzeźby, czy też nieprofesjonalnej rzeźby. Jakby tak prześledzić w kronikach nawet, czy w protokołach z tych konkursów, to naprawdę niezła mapa województwa by się tutaj pokazała uczestników, którzy Tradycyjnie przyjeżdżali, by wziąć udział w naszych imprezach.
Nieodłączną częścią życia kulturalnego było również kino, oferujące polskie i zagraniczne produkcje.
Dwie godzinki się przygotowało, przygotowuje się te w tej chwili film, żeby wyświetlić, a wcześniej to był cały dzień na przygotowanie. Bywało tak, że film dostawaliśmy pół godziny przed seansem, bo akurat przyszły, przyjechał autobus i musieliśmy odebrać. Nie było nawet czasu sprawdzić tego filmu. Nieraz przychodził nie ten film, który powinien być u nas, akurat w Domu Kultury. Bywały takie przypadki, że tam gdzieś tam ktoś się pomylił i dał nam inny film, ale no cóż, realia, wyświetlaliśmy ten film, który był, z przeprosinami.
To właśnie w Bedeku w dziewięćdziesiątym siódmym roku swoją działalność rozpoczęło studio wokalne Sukces, założone przez Agatę Dowhań.
Początkowo to były piosenki popularne, takie dla dzieci. I to było bardzo ciekawe i dobre, bo dzieci też dostawały dobre podkłady profesjonalne od Ali Majewskiej, od Rysia Rynkowskiego, Majki Jeżowskiej, a później to zapragnęłam mieć y, autorskie y, utwory specjalnie już dla, dla zespołu. I dzieciaki się rozwijały. W przyszłym roku minie dwadzieścia pięć lat, więc taki kawałek, kawałek czasu.
Swoją cegiełkę w budowaniu biskupieckiej kultury dołożyły aktywne i pełne pasji kobiety, które zaangażowały się w Babskie Gadanie, czyli cykl spotkań, który odbywa się już od dwudziestu dwóch lat.
Nie byłoby naszej działalności, gdyby nie społeczeństwo, bo jest taka duża grupa, która jest otwarta na to, która chętnie przychodzi. Nie ma znaczenia, czy to jest film wyświetlany, czy to jest na przykład e, muzyka e, naszych wapniaków, e, czy też otwieramy wystawy, robimy tego typu rzeczy. Jest duża grupa społeczna, która przychodzi. A na dodatek są też takie osoby, które nagabują. A co teraz? A kiedy się spotkamy? A jakie nowe plany? Więc w sumie nawet trudno przestać <laughs> działać. Trzeba ciągle myśleć.
Niezależnie od ustroju, ograniczonych możliwości finansowych i innych przeszkód, Biskupiecki Dom Kultury zawsze starał się ściągać do miasta gwiazdy estrady, a po każdym takim występie każda z gwiazd wracała oczarowana biskupiecką gościnnością i zaangażowaniem.
Jak podjeżdżał autokar, dajmy na to z zawodowcami z estrady, to najpierw popatrzyli, gdzie ich tutaj przywieziono, taki chlebek. I dopiero po wejściu zobaczyli, że jest czysto, przyjemnie, ciepło, serdecznie. Myśmy się cieszyli i wykonawcy też.
Od kiedy pamiętam, Biskupiec przyciągał duże nazwiska. Osoby, które przychodzą mi do głowy. Czesław Mozil z, z wyjątkowym stand-upem muzycznym, Lady Pank, Perfect, z zagranicznych gwiazd był zespół Boney M, Ingrid, Fun Factory.
Pamiętam, Zbigniewa Wodeckiego. Z Suśnicką występował. Była Hanka Bielicka na przykład też, ale to też było bardzo dawno.
siedemdziesiąt lat Biskupieckiego Domu Kultury to siedem dekad pełnych wielkich i małych wydarzeń, wizyt znanych i lokalnych artystów, ciężkiej i kreatywnej pracy, ale przede wszystkim to siedem dekad emocji, wspomnień i relacji międzyludzkich.
Chciałbym podziękować wszystkim osobom, tym, które tworzyły tą historię, na którym możemy się wzorować. Czasy były inne, możliwości były inne, ale gdzieś tam zamysł tego, żeby tworzyć coś ciekawego i ukulturalniać mieszkańców, nie tylko Biskupca. Zawsze Dom Kultury starał się być miejscem bardzo kreatywnym i to, i to mam nadzieję, że uda nam się podtrzymywać.
Ja jestem dumna i tak jak powiedziałam, z tego, co utworzyliśmy tutaj i wcale mi nawet nie przeszkadza, że jest czasem głośno, bo tak musi być, bo Dom Kultury musi żyć.